Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym moim filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmikiem na temat moich ust. I dzisiaj chciałam do Was przyjść z takim filmikiem, gdzie pokażę Wam po prostu moje produkty pielęgnacyjne do ust, jakie posiadam. Jest ich parę i postanowiłam, że taki może krótki dla Was filmik nagram. Teraz się zbliża jesień, wiadomo, usta potrzebują większego nawilżenia, więc jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam. Pier- pierwszym takim moim podstawowym produktem, jeśli chodzi o pielęgnację ust, to już Wam pokazywałam w Lip Product, tam jakoś to się nazywa. <laughs> Jest to masełko z Nivei. Ja mam te karmelowe. Już Wam pokazywałam, że tutaj dość trochę tego zużyłam. Jest to mój produkt numer jeden, jeśli chodzi o pielęgnację ust. Bardzo fajnie nawilża, ma ładny zapach, ładny daje efekt na ustach. Ja też często lubię dawać je na noc i tak właśnie rano wstaję, mam naprawdę fajnie nawilżone usta. To zawiera parafinę, więc nie jest naturalne. Jeśli komuś to przeszkadza, to no, no to nie polecam, ale sam sobie jest fajny, on kosztuje dziesięć złotych, więc to nie jest dużo jak na produkt do ust i naprawdę nawilża. Kolejnym produktem takim nawilżającym do ust to tutaj mam Carmex. Ja wiem, że nie każdy przepada za Carmexem, mi akurat się bardzo podoba, z tym, że ja zazwyczaj właśnie mam, używam go w latem, ponieważ on daje taki efekt mrowienia, to jest takie coś, takie ochłodzenia, co ja bardzo lubię latem, bo nałożymy i takie czuć ten efekt, bo w zimę to nie za bardzo lubię, jak jeszcze chłodne uczucie jest na moich ustach. I fajnie też jest na lato, ponieważ to ma S P F piętnaście. Ja mam tą wersję truskawkową Carmexu i to jest ten taki w tym takim e, aplikatorze takim. Takim, takim. <laughs> e, tak jak mówię, on już moim zdaniem gorzej nawilża niż te masełko, ale fajnie, ale tak jak ciągle powtarzam się, ale tak jak mówię, ale tak jak mówię, ale tak jak mówię. <laughs> U mnie się sprawdza na lato i e, lubię tak jakby mm, go używać e, w takie upały, ale tak to już jesienią też spokojnie mogę. Fajnie nawilża, tak jak mówię, to nie jest to co masełko i ciągle się powtarzam. Jezus, przepraszam Was, już nie będę. Kolejnym moim produktem, takim balsamem, są to oczywiście Nivea, teraz już w takich, w takich aplikatorach, już nie w, jako masełko. Ja tutaj mam Vitamin Shake Cranberry Raspberry i to jest taka różowa, ona pozostawia taki lekki różowy kolor, co mi się też bardzo podoba.
Pięknie pachnie, uwielbiam ten zapach, taki właśnie, mm, tutaj co to jest? Yy, porzeczka i... nie, nie, nie. Tak, porzeczka i malina. Śliczny zapach, ładny kolor, taki różowy, no i fajnie nawilża. To już te w sztyfcie już nie są takie nawilżające jak te masełka, ale też bardzo fajnie nawilżają i fajnie się sprawdzają. Drugi tu jeszcze mam z Nivei i to jest już y, truskawkowa i ona już jest czerwona i pozostawia taki lekki czerwony kolor, co też mi się bardzo podoba na ustach. No i też y, nawilża. E, Ja je zawsze mam w torebce, bo jak gdzieś idę, bo to jest tylko, wiadomo, wygodne, wyciągamy, nakładamy. Lubię też pod jakieś szminki nałożyć te balsamy lub na, jak mam na przykład y, konturówkę czy coś, no to jeszcze jakiś balsam, to wtedy nakładam te. Ładne są, znaczy fajne są, bo, to, bo nakładają, znaczy mają już taki kolor, czy to nie jest bezbarwny, bezbarwny balsam na ustach, tylko jednak daje kolor, a też przy okazji dba o nasze usta, więc jeśli ktoś na przykład nie lubi malować, kombinować z szminkami i tak dalej, to polecam takie produkty e, używać e, i do szkoły i tak dalej. E, kolejnym takim mm, balsamem do ust jest to Baby Lips. Ja mam tą różową wersję. Uwielbiam zapach. Uwielbiam zapach tych <laughs> Baby Lips. Em, chciałam jeszcze sobie kupić tą e, chyba czerwoną, czy taką, znaczy, że kolor ma czerwony tej pomadki. Zobaczymy, jak mi się skończy to, to spróbuję. To są oczywiście z Maybelline. One kosztują chyba też e, około dziesięć złotych. Wszystkie te balsamy, które Wam pokazuję, są w okolicach dziesięciu złotych. E, I co tu mogę powiedzieć, fajnie nawilżają, ładny mają kolor. Jest to dość intensywne jak na balsam, co mnie mega zaskoczyło, ale też ucieszyło, więc się cieszę. No i fajnie nawilżają i to jest w ogóle Baby Lips moim zdaniem są super rozwiązaniem do szkoły, bo łatwo się nakłada, nie potrzebujemy tego lusterka, ale jednak jest fajny kolor i super pielęgnują, więc te z Nivea oczywiście też lubię i będę kupować, ale Baby Lips tutaj moim zdaniem zwycięża i częściej po prostu używam. Przepraszam, że tutaj mam brudną rękę, ale nagrywałam Wam przed chwilą e, inny filmik i tak nie zmyło się to do końca. Dalej, e, tutaj, dalej mam jeszcze dwa takie produkty, można powiedzieć takie jakby pielęgnacyjne. Pierwsze jest to takie chocolate, ja to kupiłam w Rossmannie za dziesięć złotych i jest to po prostu masełko o zapachu czekolady. To jest takie, czy to nie jest masełko, to jest taka wazelina, coś takiego. I tu em, to jest w ogóle całkiem co innego, co przy, przeciwieństwo tamtego masełka, bo ponieważ to jest takie rzadkie, to nie jest już takie treściwe, fajne. Em, tak, to jest waz-, wazelina taka. Em, ja już tego więcej nie kupię, ale nie jest to takie złe. Mega mi się podoba zapach, ponieważ Jak takie, jak kakaoko pachnie, no identycznie. I też jak włożymy do torby czy coś, to potem wszędzie ten zapach jest, więc w ogóle super. Ale nie jest po prostu jakieś mega nawilżające i ja to używam w ciągu dnia, to okej. Ale jakoś na noc, żeby, nie wiem, zreperować moje usta, czy jeżeli jak mam suche skórki czy coś, no to to już nie jest ten produkt, to jest po prostu taki, moim zdaniem, gadżet, bajer, coś takiego. Więc fajny zapach, fajny na dzień, ale nie żeby jakoś super dbać o usta. Jeśli ktoś nie ma problemu z ustami, to jak najbardziej polecam, ale jeśli ktoś naprawdę potrzebuje takiego porządnego balsamu, który poprawi kondycję naszych ust, no to tutaj e, nie radziłabym. I ostatnim takim balsamem, e, to już bardziej jest taki to, totalny bajer, mogę powiedzieć. Czyli jest to po prostu taki balsam z Coca-Coli. Ja go kupiłam w Biedronce. E, nie pamiętam, kosztował chyba też dziesięć złotych albo sześć złotych, coś takiego. No oczywiście zapach jak Coca-Cola. No, ja jestem totalnie kupiona. <laughs> Mi się mega podoba ten produkt, ale on nie nawilża. I dlaczego? Ponieważ ja go nałożę... Nie, no tak, nie mogę Wam powiedzieć, czy nawilża, nie mogę Wam powiedzieć, czy długo się utrzymuje, ponieważ to jest tak, że ja nałożę go na usta, siedzę i już po minucie go nie ma, bo całe po prostu go zjadam, bo pachnie jak Coca-Cola, smakuje jak Coca-Cola, no i no nie mogę się oprzeć, więc to nie jest dobry produkt na zimę, kiedy mam posmarowane i stoję na dworze na mrozie i oblizuję usta i potem mam jeszcze gorsze usta, więc <laughs> nie polecam to jako pielęgnację, ale jakiś taki, nie wiem, bajer czy coś, jeśli ktoś ma ochotę, nie wiem. No nie wiem, no to jest chwyt marketingowy, no tak powiem. Po prostu to kupiłam, bo mi się podobało, że to jest Coca-Cola, ja uwielbiam Coca-Colę i totalnie zostałam kupiona przez ten balsam, ale to nie jest jakiś specjalnie nawilżający, czy kolor ma taki delikatny po prostu jak zwykły jakiś balsam, ale też nie, nic nie jest specjalnego po prostu. Więc to tyle, jeśli chodzi o takie produkty pielęgnacyjne do ust, które niektóre mają kolor, niektóre nie, ale są to głównie pielęgnacyjne, czyli idealnie moim zdaniem do szkoły, czy, czy tak na co dzień. No więc to tyle, jeśli się podobało, to oczywiście proszę łapki w górę, jeśli jesteście nowi, zachęcam do subskrypcji mojego kanału, piszcie w komentarzach, co chcecie pooglądać i do zobaczenia w następnym filmiku.